Koniec roku coraz bliżej. Prawdopodobieństwo wypuszczenia przez Apple większego update'u systemu czy nowego urządzenia jest tak samo duże jak to, że w dwa tysiące siedemnastym Windows Phone osiągnie hegemonię na rynku smartfonów. W segmencie high-endów, chcąc czy nie chcąc, od zawsze należy do jednego producenta. Liczby nie kłamią, Apple pod względem sprzedaży flagowców nie ma sobie równych. A co przyniósł nam ten rok dzięki gigantowi z Cupertino? Zapraszam na apple'owskie podsumowanie dwa tysiące szesnastego roku. W tym roku zrobiłem dla Was łącznie ponad pięćdziesiąt materiałów, w których stanowcza większość wydanych w dwa tysiące szesnastym roku urządzeń została zrecenzowana bądź porównana z wcześniejszymi modelami. Nie chcę być monotematyczny, dlatego gorąco zachęcam do grzebania sobie po kanale. A teraz nie przedłużam, zaczynamy. dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące szesnastego roku odbyła się pierwsza tegoroczna konferencja Apple poświęcona dwóm produktom: iPhone'owi S E oraz iPadowi Pro dziewięć siedem. Recenzję jednego, jak i drugiego znajdziecie na moim kanale. Krótko. S E to niezmienny design iPhone'a pięć S ze specyfikacją iPhone'a sześć S z wyjątkiem frontowego aparatu oraz braku funkcji trzy D Touch. iPad Pro dziewięć siedem to nazwijmy to hybryda wyglądu iPada Air dwa oraz funkcji iPada Pro dwanaście dziewięć z możliwością obsługi Apple Pencil. Dodatkowo stereofoniczne głośniki, znany z większego brata procesor A dziewięć X, niestety model dziewięć siedem posiada dwa gigabajty pamięci RAM względem czterech gigabajtów w większym bracie, natomiast pochwalić możemy go za lepszą kamerę i aparat. Jako rysownik amator zdecydowałem się na zakup tego mniejszego modelu wraz z Apple Pencil. Z przyjemnością zrobię jawną reklamę. Jedno i drugie urządzenie kupiłem w Cortland za ciężko zarobione pieniądze. Moi drodzy, mimo wszystko, jak nie zależy Wam na Apple Pencil i jego możliwościach, bardziej poleciłbym Wam nadal świetnego iPada Air dwa. Lecimy dalej. dziewiętnastego kwietnia miała miejsce cicha aktualizacja dwunastocalowego MacBooka oraz MacBooka Air trzynastocalowego, który od teraz w standardzie posiada osiem gigabajtów pamięci RAM. W przypadku tego pierwszego zmiany były kosmetyczne. Dodana wersja kolorystyczna Rose Gold, dłuższy czas pracy na baterii, lepsze C P U, lepsze G P U. Porównanie z modelem z dwa tysiące piętnastego roku macie u mnie na kanale. trzynastego czerwca to już prezentacja nowych systemów od Apple, czyli mobilnego iOS dziesięć oraz desktopowy macOS Sierra. Do momentu premiery wersji Gold Master we wrześniu mogliśmy do tego czasu testować oraz zgłaszać ewentualne błędy dzięki publicznemu dostępowi do wersji beta oraz bety dla deweloperów. Wrażenia z użytkowania pierwszych bet znajdziecie tutaj, pod linkiem.
dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące szesnastego roku świat obiegła stosunkowo mocna marketingowa wiadomość. iPhone w ciągu dziewięciu lat sprzedał się łącznie w rekordowej liczbie jednego miliarda sztuk. Można sobie kochać i hejtować Apple'a, ale do takiej liczby sprzedanych urządzeń nie zbliżyła się w historii żadna inna firma technologiczna, Sony czy Nintendo na czele. Ewidentnie najbardziej wyczekiwaną datą roku dwa tysiące szesnastego był siódmego września, kiedy to świat oficjalnie poznał iPhone'a siedem oraz iPhone'a siedem plus. Od teraz modele posiadają w podstawie trzydzieści dwa gigabajty pamięci, design nie uległ gruntownej przebudowie, lepsza kamera, aparat, procesor to już standard. Telefon od teraz jest wodoszczelny, posiada certyfikat I P sześćdziesiąt siedem oraz nie posiada złącza mini jack trzy i pół milimetra. Co chcąc czy nie chcąc wzbudziło największe kontrowersje, też starałem się odpowiedzieć Wam na to pytanie, jakie ja mam spostrzeżenie na temat braku mini jacka, też tam jakiś się film znajdzie. Apple nie było nam dłużne. Chwilę później przedstawiono nam nowe, bezprzewodowe słuchawki AirPods, które to przez problemy natury technicznej dopiero teraz oficjalnie weszły do sprzedaży, wysprzedając się w ekspresowym tempie. Niestety, ja ich jeszcze nie testowałem, jakoś ogromnego parcia na ten sprzęt jeszcze nie mam. Recenzja iPhone'a siedem plus, porównanie z modelem sześć S Plus czy iPhone'em siedem także gdzieś u mnie znajdziecie na kanale. Podczas tej samej konferencji pojawił się następca jabłkowego zegarka Apple Watch Series dwa. Szybszy procesor, lekka modyfikacja wizualna w wersji Sport, wodoodporność oraz lepszy czas pracy na baterii. Dodatkowo dedykowana wersja dla sportowców Nike Plus. dwudziestego siódmego października odbyła się ostatnia tegoroczna konferencja, na której został zaprezentowany nowy MacBook Pro. Od teraz MacBooka Pro możemy kupić w dwóch wersjach, z tak zwanym touchbarem oraz bez touchbara. Jednak to nie ten feature wzbudził największe kontrowersje, a cena oraz minimalistyczna ilość portów ograniczona do dwóch lub czterech portów U S B typu C. Do tego brak większej wizualnej i technicznej aktualizacji MacBooka Air trzynastocalowego oraz wycofanie ze sprzedaży jedenastek. Unboxing Apple Watcha Series dwa oraz MacBooka Pro dwa tysiące szesnaście bez touchbara wraz z ich recenzjami znajdziecie na kanale. Za to należy podziękować Cortland, bo bez ich pomocy byłoby to raczej niemożliwe. Na koniec paradoksalnie, mimo nie najwyższej ceny, pozostawiłem sobie książkę. A dokładnie dwie książki w małym i dużym rozmiarze. A te zawierają czterysta pięćdziesiąt fotografii urządzeń Apple produkowanych od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, kończąc na wydanym w dwa tysiące piętnastym roku Apple Pencil. Ceny sto dziewięćdziesiąt dziewięć oraz dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów.
Tak wyglądał ten rok dla Apple. Czy to był najlepszy rok w historii? Patrząc subiektywnie z punktu widzenia przeciętnego konsumenta i tego, czego oczekiwałem od firmy, raczej był to rok poprawnej ewolucji. Mam jednak nadzieję, że rewolucja przyjdzie wraz z rokiem dwa tysiące siedemnastym, nowymi iPadami, Apple Watchem oraz kompletnie odmienionym iPhone'em osiem. A wy co uważacie na temat tego roku dwa tysiące szesnastego dla Apple? Piszcie śmiało w komentarzach. Drodzy, a teraz tak chwilę poważnie. Dziękuję Wam za ten rok. Rok dużego progresu kanału, zainteresowania oraz zaufania względem mojej osoby. Dziękuję też Cortland i innym firmom za wsparcie, za współpracę. Bez Was ten kanał nie byłby w tym miejscu, gdzie jest teraz. Oczywiście to samo tyczy się rzecz jasna widzów, którzy mnie oglądają i subskrybują. Moi drodzy, mega wielka piona dla Was. Ja potrzebuję odpocząć. Wracam do Was po nowym roku z nowymi materiałami, z nowym projektem. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie, trzymajcie się ciepło. See ya!